Radio TOK FM. Pierwsze radio informacyjne.
Ten początek to jest rozgrzewka. Na jakim etapie zacznie on się tak naprawdę męczyć?
No, to jest bardzo sprawa indywidualna, prawda? Tutaj mówimy rozgrzewka w dużym cudzysłowie, ponieważ no, jest to już 6 km na godzinę, jest to szybki marsz, zawodnik już ma podniesione tętno, te parametry, które badamy, powoli rosną. Co określony czas oczywiście my przyspieszamy tą bieżnię, doprowadzając tak naprawdę zawodnika do krańcowego zmęczenia. Na tym polega ten test. To jest, potocznie mówimy, to jest test do odmowy, gdzie ci zawodnicy w zależności od dyscypliny też biegną dłużej bądź krócej. Jeden się będzie męczył już przy prędkości 14 km, drugi dopiero przy prędkości 20 czy nawet więcej, bo mieliśmy takie przypadki, czy to u triatlonistów, czy u innych zawodników typowo reprezentujących dyscypliny wytrzymałościowe, że potrafili osiągnąć bardzo duże prędkości i w nich efektywnie pracować.
Przyspieszamy kolejne zwiększenie tempa i moje pytanie, co się dzieje z sercem zawodnika, jak się zmienia ten oddech na przestrzeni takiego zwiększania tempa?
Znaczy jest to normalna reakcja organizmu na wysiłek, czyli troszeczkę szybciej biegniemy, bądź troszeczkę szybciej podbiegniemy do autobusu, czy wejdziemy po schodach, to tętno będzie nam się podnosić. Jest to jak najbardziej normalna reakcja organizmu na wysiłek fizyczny. Oczywiście co za tym idzie, to też zwiększy się właśnie pochłanianie tego tlenu i oczywiście szereg innych procesów w organizmie powoli będzie narastało, co w konsekwencji będzie miało wpływ na długość tego wysiłku i jakość.
Proszę powiedzieć, od czego zależy, czy zawodnik tu w naszym przypadku, czy zawodniczka, tak jak w przypadku Justyny Kowalczyk, jedna wytrzymuje końcówkę, a drugiej odcina, powiedzmy tak w cudzysłowie, prąd i pada.
<laughs> Znaczy tutaj przede wszystkim musimy wyjść od rozróżnienia dyscyplin sportowych, prawda? Justyna Kowalczyk jest zawodniczką, która reprezentuje dyscyplinę typowo wytrzymałościową, więc na pewno ma ku temu mocne predyspozycje genetyczne, plus dwa odpowiednio skrojony na miarę trening, który będzie potęgował te jej możliwości. Tutaj już naprawdę bardzo indywidualne cechy będą decydowały o tym, kto wcześniej odetnie kogoś, bądź potocznie mówię, umrze w trakcie wysiłku. Więc tutaj składowych jest bardzo dużo. To nie możemy powiedzieć, że dobra, ona przy tej prędkości będzie miała wyrzut mleczanu tyle i skończy wysiłek. Nie, tutaj bardzo ważne też są cechy wolicjonalne, czyli głowa, tak jak w ostatnich biegach, z tego co mogliśmy usłyszeć, że mimo olbrzymiego zmęczenia ktoś jeszcze jest w stanie wykrzesać z siebie jakieś ostatnie siły i jednak uzyskać jakiś dobry rezultat.